Są chwile, których praktycznie nikt z nas nie pamięta. Narodziny, pierwszy oddech. Ten dziwny moment, kiedy, przynajmniej według lekarzy, pojawiliśmy się w świecie. I jest druga chwila, ta, której jeszcze nie pamiętamy, chwila odejścia. Oficjalnie zatrzymanie pracy serca, brak oddechu, płaska linia na monitorze. Nieoficjalnie coś, o czym od tysięcy lat mówią mistycy, szamani, umierający na polu bitwy, pacjenci po zatrzymaniu krążenia i zwykli ludzie, którzy wrócili, chociaż zgodnie z medycyną nie powinni już wracać. W momencie, gdy ciało przestaje działać, co widzi dusza? Czy to tylko halucynacja umierającego mózgu, ostatnia desperacka projekcja świadomości, czy może pierwsze spojrzenie z drugiej strony? Dziś nie będziemy niczego udowadniać. Będziemy składać zeznania, historie ludzi, którzy, według oficjalnej wersji, byli nieprzytomni, pozbawieni świadomości, klinicznie martwi, a jednak coś widzieli, coś czuli, coś zapamiętali. I co najdziwniejsze, te relacje zaczynają się zadziwiająco podobnie, niezależnie od kultury, religii, języka i epoki. W opisach tysięcy osób z całego świata powtarza się pewien początek. Najpierw jest nagłe odczucie, że coś się odkleja. Ludzie mówią: miałem wrażenie, jakbym wysunął się z własnego ciała. Ciało stało się jak ciężki kombinezon, który właśnie z siebie zdjąłem. Usłyszałem ostatni dźwięk, a potem przyszła cisza. Pojawia się uczucie wysuwania się z ciała, natychmiastowy brak bólu, intensywna jasność albo przeciwnie, gęsta, pulsująca ciemność, nagła, absolutna cisza, jakby ktoś wyłączył dźwięk całej rzeczywistości. Co jest uderzające. Bardzo wielu ludzi mówi później: zrozumiałem, że umarłem i nie było w tym strachu. Czasem pojawia się nawet ulga, jakby ciało było ciężarem, który wreszcie można odłożyć. I tu ciekawostka. Osoby niewierzące opisują to samo, co mistycy. Dzieci opisują to prościej, ale niemal identycznie. Jakby jakiś uniwersalny scenariusz uruchamiał się poza systemami wierzeń, ideologii i dogmatów.
Pytanie tylko, kto napisał ten scenariusz? W wielu relacjach następny etap jest bardzo podobny. Człowiek budzi się i widzi scenę. Szpitalną salę, pokój, ulicę po wypadku, lekarzy pochylonych nad ciałem, rodzinę w panice, własne nieruchome, siniejące ciało z perspektywy sufitu, rogu pokoju, miejsca kilka metrów nad ziemią. Ludzie mówią, widziałem samego siebie na stole operacyjnym. Słyszałam, co mówiła pielęgniarka za moimi plecami, choć fizycznie nie miałam już funkcjonującego słuchu. Zobaczyłem numer na szafce nad lampą operacyjną. Później sprawdziłem. Zgadzał się. W literaturze naukowej to tak zwane doświadczenia poza ciałem, O B E, Out of Body Experience. W duchowości wyjście z ciała, opuszczenie powłoki, odklejenie się od materii. I tu pojawia się pierwsze poważne pytanie filozoficzne. Jeśli dusza nie ma oczu, czym widzi? Jeśli nie ma uszu, czym słyszy? Bo w tych relacjach widzenie jest inne, bardziej wszechobecne, nieograniczone do wąskiego kadru jak w ludzkim oku. Świadomość rejestruje jednocześnie obraz, dźwięk, emocje ludzi w pokoju, a czasem nawet myśli. To tak, jakbyśmy przestali być punktem patrzącym na świat i stali się polem świadomości, które ten świat obejmuje. Co ciekawe, w ostatnich latach pojawiły się badania resuscytacyjne, na przykład projekty w stylu Awar Drasama Parni, w których próbowano to zweryfikować. Ustawiano ukryte obrazki w miejscach widocznych tylko z góry, rejestrowano E E G i pracę serca u osób w stanie zatrzymania krążenia. Po udanej reanimacji pytano, co pamiętasz? Większość raportów nie jest spektakularna, ale w kilku przypadkach pojawiły się opisy rzeczy, których przy braku funkcjonującego mózgu i zmysłów teoretycznie nie dało się zarejestrować. Nauka mówi, mózg jeszcze przez chwilę działa, możliwe są resztkowe procesy, halucynacje, błędne rekonstrukcje pamięci. Duchowość mówi, świadomość zmienia punkt obserwacji, odłącza się od biologicznego nośnika, a te relacje po prostu mówią, co ludzie przeżyli. Bez podręczników, bez metafizycznego słownika. Często z prostym zdaniem, to było bardziej realne niż życie. Popularny obraz, tunel i światło na końcu. Ale to nie jest jedyny scenariusz. Nie każdy widzi tunel, nie każdy widzi światło. Niektórzy opisują gęstą, miękką mgłę, wrażenie przejścia, jak przez zasłonę, otwartą, bezkresną przestrzeń bez wyraźnego miejsca, Pulsującą ciemność, która nie jest zwykłą ciemnością, coś w rodzaju poczekalni, przestrzeni przejściowej. Ktoś powiedział, to nie było miejsce, to był stan. Ciemność, o której mówią, często nie jest straszna, jest świadoma, obecna, jakby ktoś tam był, ale jeszcze się nie ujawnił. W niektórych relacjach pojawia się bardzo konkretny tunel. Wciągało mnie w górę jak windą. To był rodzaj wiru, spiralnej drogi, w której nie miałem ciała, ale czułem ruch. Z każdą chwilą rosło światło, ale nie oślepiało, raczej przyciągało. W innych brak jakiejkolwiek formy przestrzeni. Byłem tylko świadomością, bez kierunków, bez góry i dołu. Przestało istnieć gdzie, zostało tylko jestem. I tu zaczynają się pierwsze spory interpretacyjne. Dla neurologa to może być efekt niedotlenienia kory wzrokowej, zaburzeń przetwarzania czasu, gwałtownych wyładowań w mózgu. Dla mistyka przejście przez strefę między światami. Dla niektórych badaczy teorii spiskowych wstępny etap systemu pośmiertnego, w którym dusza jest kierowana do konkretnego scenariusza. Bo o ile można dyskutować, skąd ten tunel, fakt pozostaje taki. W opisach ludzi z całego świata powtarza się zbyt często, aby go zignorować. Najbardziej kontrowersyjna część zaczyna się wtedy, kiedy w tej przestrzeni pojawiają się inni. W relacjach ludzi powracających z pogranicza śmierci czytamy: zobaczyłem moją babcię, która zmarła kilkanaście lat wcześniej. Czekał na mnie mój ojciec, ale wyglądał młodo, zdrowo, jak w najlepszych latach. Widziałam istoty bez wyraźnych twarzy, raczej sylwetki złożone ze światła. To była obecność. Nie miała kształtu, a jednak bardziej realna niż cokolwiek. Cechy wspólne. Komunikacja jest telepatyczna, bez słów. Jest silne poczucie bycia znanym na wylot. Nie ma typowego przesłuchania, jest raczej pełne zrozumienie. Ludzie opisują. Ta istota nie pytała, ona wiedziała. Patrzyła na mnie tak, jakby znała każdy mój sekret, ale nie było tam potępienia. Niektórzy nazywają tę obecność aniołem, przewodnikiem, istotą ze światła, Bogiem, wyższą świadomością. Czasem są to konkretne, rozpoznawalne osoby, zmarli bliscy. Czasem ktoś, kogo nigdy wcześniej się nie widziało, a jednak odczuwa się natychmiastową bliskość. Co ciekawe, u dzieci, które nie mają jeszcze utrwalonych koncepcji religijnych, opisy są podobne, ale prostsze.
Był pan ze światła, była pani, która mnie znała i powiedziała, że muszę wrócić. Bez dogmatów, bez teologii, sama relacja. I tu pojawia się wątek spiskowy, o którym rzadko mówi się wprost. Czy to rzeczywiście nasi bliscy i istoty światła? Czy może projekcje, maski założone po to, abyśmy zaufali procesowi i poszli dalej, dokądkolwiek ma nas zaprowadzić system? W tradycjach ezoterycznych istnieje koncepcja archontów, bytu żerującego, systemu reinkarnacji jako więzienia dusz, w którym po śmierci odgrywany jest teatr, spotykasz ukochanych zmarłych, świętych, anielskie istoty, nie po to, by cię wyzwolić, ale by skłonić cię do ponownego wejścia do gry. Nie ma na to dowodu, ale jest intrygująca zbieżność. Niemal każda kultura ma jakiś opis istot po drugiej stronie. Niemal w każdej jest też jakaś forma sądu, rozliczenia, przeglądu życia, jakby scenariusz znowu był podobny, tylko scenografia dopasowana do twojego systemu wierzeń. Motyw, który powtarza się niemal zawsze w relacjach z pogranicza śmierci, to tak zwany przegląd życia. Ale to nie jest zwykły film z twojej przeszłości. Nie leci jedna scena po drugiej w nudnej chronologii. Ludzie opisują to raczej tak. Zobaczyłem i poczułem jednocześnie momenty swojego życia, jakby wszystkie istniały naraz. Nie tylko widziałam, co robiłam, ale czułam emocje innych ludzi, na których wpływałam. Doświadczyłem konsekwencji swoich czynów z perspektywy tych, którym sprawiłem ból i tych, którym pomogłem. To kluczowe. W tym doświadczeniu odczuwasz emocje innych, czujesz skutki swoich decyzji, nie ma formalnego oskarżenia, jest głębokie zrozumienie. Niektórzy mówią o obecności, która im w tym przeglądzie towarzyszy. Nie ocenia, nie karze, nie wyśmiewa, pokazuje tylko prawdę. Sam zrozumiałem, gdzie zawaliłem. Nikt nie musiał mnie potępiać. Czasem jest to najtrudniejszy moment całego doświadczenia. Nie z powodu kary z zewnątrz, ale z powodu konfrontacji z własnym sumieniem, tym, które w codziennym życiu tak łatwo zagłuszyć. Dla części badaczy duchowych to dowód na istnienie moralnej struktury wszechświata. Dla innych etap edukacyjny systemu przed wysłaniem duszy w kolejny cykl. Dla sceptyka być może ekstremalna aktywacja pamięci spowodowana falą neurochemii w umierającym mózgu. Niezależnie od interpretacji, opis się powtarza zbyt często, by machnąć na niego ręką.
W kolejnej fazie doświadczeń pojawia się bardzo ciekawy motyw – granica. Nie zawsze ma ona formę fizyczną, ale ludzie często opisują linię, której nie wolno przekroczyć, rzekę, most, mur, drzwi, bramę, niewidzialną barierę, po przekroczeniu której nie ma już powrotu. Wiedziałem, że jeśli pójdę dalej, nie wrócę. To było jak punkt bez powrotu, jak decyzja, której nie da się anulować. I właśnie tam, przy tej granicy, pojawia się zazwyczaj kluczowy moment. Ktoś lub coś komunikuje. To jeszcze nie czas. Masz coś do zrobienia. Twoje dzieci jeszcze cię potrzebują. Nie skończyłeś tego, po co tu przyszedłeś. Czasem to słowa, częściej czysta telepatia, po prostu wiedza, która się pojawia. Bywa, że człowiek próbuje dyskutować, ale ja nie chcę wracać, tam było lepiej. Prosiłem, żeby mnie nie odsyłali i tu znowu, czy to łagodna decyzja duszy, czy element procedury systemu? Bo jeśli istnieje jakakolwiek struktura po drugiej stronie, która kieruje duszami, to właśnie w tym punkcie jej działanie byłoby najbardziej widoczne. Najbardziej traumatyczny fragment relacji często nie dotyczy samej śmierci, ale powrotu do życia. Ludzie opisują to tak. Uczucie wpadania w ciało jak do ciasnego, niewygodnego kombinezonu, nagły powrót bólu, fizycznego i emocjonalnego, gigantyczny ciężar, jakby grawitacja została nagle podkręcona, dezorientacja. Tu jest tak gęsto, tak wolno, tak mm, ograniczająco. Krzyczałem w środku, nie, nie chcę wracać. To było jak wyrzucenie z raju do brudnej, ciężkiej rzeczywistości. Z perspektywy lekarzy udana reanimacja, sukces medycyny, z perspektywy niektórych pacjentów powrót do więzienia. I tu pojawia się bardzo mocny, ale często przemilczany aspekt. Ludzie po głębokich doświadczeniach z pogranicza śmierci bardzo często radykalnie zmieniają swoje życie, tracą lęk przed śmiercią, przestają pasować do normalnego świata konsumpcji, wyścigu szczurów, pustych ambicji. Dla systemu opartego na strachu, kontroli i konsumpcji takie osoby są problemem. Zwróć uwagę, o śmierci mówi się albo w kategoriach strachu i tragedii, albo w kategoriach religijnego dogmatu, rzadko w kategoriach wyzwolenia świadomości.
Może nie bez powodu. Istnieje jednak część relacji, o której mówi się bardzo rzadko. Są niewygodne zarówno dla religii, jak i dla New Age'owego obrazu, słodkiego, jasnego przejścia do światła. To tak zwane ciemne N D E, negatywne doświadczenia z pogranicza śmierci. Niektórzy opisują pustkę absolutną, bez światła i bez obecności, uczucie chłodu, odcięcia, jakby całkowitej izolacji, bycie zatrzymanym w jakiejś mrocznej przestrzeni, obecność, która jest wyraźnie nieprzyjazna, głosy, szyderczy śmiech, poczucie bycia obserwowanym jak przedmiot. To nie był ogień piekła. To było coś gorszego, całkowite odcięcie od miłości. Czułem się jak w miejscu, gdzie nikt nie ma dobrych intencji wobec mnie. Czasem pojawia się obraz struktur, ciemnych korytarzy, fabryk dusz, przestrzeni oczekiwania, gdzie świadomości są jakby zawieszone. I to właśnie te relacje zwykle są przemilczane. Nie pasują do pozytywnego marketingu religii. Idź za nami, będzie niebo. Nie pasują też do pozytywnego marketingu duchowości. Wszyscy wracamy do miłości, ale one są. Pojawia się więc niewygodne pytanie, czy to jakiś czyściec, czy może fragment energetycznego systemu, który wykorzystuje duszę, a może to lustro naszego własnego stanu świadomości? Jeśli bowiem po śmierci widzimy nie obiektywny świat, ale rezonans z tym, co nosimy w sobie, wtedy człowiek pełen lęku, przemocy i nienawiści może trafić na częstotliwość pełną tego samego. Ktoś, kto żył w totalnym odcięciu od siebie, może doświadczyć radykalnej pustki. Ktoś, kto wierzył w mściwego Boga, może na takiego Boga natrafić jako projekcję własnej świadomości. A może to jeszcze inaczej. Może istnieją tam istoty, które żerują na lęku, poczuciu winy i bólu, więc tworzą scenerie, które te emocje maksymalizują. To już czysta teoria spiskowa, ale trudno nie zauważyć, strach przed karą po śmierci to jedno z najpotężniejszych narzędzi kontroli w historii ludzkości. Zatrzymajmy się na chwilę i spójrzmy na te doświadczenia oczami współczesnej nauki. Najczęściej powtarzane wyjaśnienia: halucynacje umierającego mózgu, niedotlenienie, zalew neuroprzekaźników, szczególnie glutaminianu i dopaminy, zaburzenia pracy kory wzrokowej i płata ciemieniowego, to wszystko może tworzyć hiperrealistyczne wizje, ochronny mechanizm psychiki. Mózg, konfrontując się ze śmiercią, tworzy komfortową narrację, by zminimalizować lęk. Stąd światło, bliscy, miłość, działanie substancji podobnych do D M T.
Badania na zwierzętach pokazały, że w umierającym mózgu rośnie poziom endogennych substancji psychodelicznych. Doświadczenia po podaniu D M T bywają zaskakująco podobne do N D E. Tunel, istoty, inny wymiar, przegląd życia i to są ważne tropy. Problem zaczyna się tam, gdzie relacje zawierają precyzyjne szczegóły z sali operacyjnej czy miejsca wypadku, informacje zarejestrowane podczas braku wykrywalnej aktywności mózgu, spójność i logikę doświadczenia, której trudno oczekiwać przy chaosie neuronalnym. W dwa tysiące dwudziestym roku i potem później pojawiły się kolejne badania E E G u ludzi w stanie zatrzymania krążenia. Zarejestrowano krótkie, ale intensywne epizody zsynchronizowanych fal gamma, typowych dla świadomego, zintegrowanego przetwarzania informacji, w momentach po ustaniu oznak życia. Nauka jest ostrożna. Nie wiemy, co to znaczy. Mózg może mieć jeszcze ostatnie wyładowania, ale faktem jest, że linia między życiem a śmiercią nie jest tak ostra, jak uczono nas w podręcznikach. A z drugiej strony duchowość też bywa wygodnie selektywna. Pomija niewygodne, ciemne N D E. Upraszcza doświadczenia do jednego scenariusza. Idź do światła, wszystko jest miłością, często wplata swoje dogmaty tam, gdzie ludzie po prostu opisują surowe przeżycie bez etykiet. Między tymi dwoma narracjami, materialistyczną i religijną, jest miejsce, w którym robi się naprawdę ciekawie. Co jeśli świadomość może funkcjonować niezależnie od mózgu, ale jednocześnie jest podatna na wpływy, programy, scenariusze, zarówno te, które nosimy w sobie, jak i te, które działają na zewnątrz. To właśnie tutaj zaczynają się najbardziej intrygujące teorie spiskowe związane z drugą stroną. System po śmierci, matrix dusz czy kosmiczna szkoła. Wyobraźmy sobie, że po śmierci nie ma ani nic, ani gotowego nieba i piekła w wersji religijnej. Zamiast tego jest system. System, który rejestruje całe twoje życie, przegląd życia, konfrontuje cię z konsekwencjami twoich czynów, pokazuje ci światło, miłość bliskich i proponuje powrót do gry, kolejną inkarnację, kolejne życie.
W jednych tradycjach to kosmiczna szkoła. Świadomość wciela się, by doświadczać, rozwijać się, uczyć. W innych to więzienie dusz. Ziemska rzeczywistość jest farmą energii, emocje, szczególnie lęk, ból, cierpienie, są pożywką dla nieznanych bytów. System afterlife'owy jest tak zaprojektowany, abyś wracał, bo tylko tu generujesz energię, która jest komuś potrzebna. W tej drugiej wersji tunel i światło to portal recyklingowy. Istoty ze światła mogą być tylko awatarami systemu, przegląd życia, narzędziem wywołania poczucia winy i zgody na kolejną rundę. Brzmi jak scenariusz science fiction? Oczywiście, ale zastanów się. Prawie wszystkie wielkie religie obiecują coś po śmierci, ale bardzo rzadko zachęcają do świadomego, bezlękowego opuszczenia gry. Strach przed śmiercią i przed karą po śmierci od tysięcy lat jest jednym z najskuteczniejszych narzędzi sterowania społeczeństwami. System, w którym człowiek wierzy, że musi cierpieć tu, by zasłużyć tam, jest idealny dla utrzymania posłuszeństwa. Jeśli do tego dodasz relacje ludzi, którzy podczas N D E słyszeli: musisz wrócić, bo jeszcze nie odrobiłeś lekcji, opowieści o umowach duszy zawieranych przed narodzinami, doświadczenia regresji hipnotycznych, w których ludzie opisują międzyświaty i rady dusz, to zaczyna rysować się obraz czegoś bardzo podobnego do duchowego systemu operacyjnego. Pytanie, czy to jest system dla nas, czy my dla systemu? Tu duchowość się dzieli. Jedni mówią, to mądry mechanizm rozwoju, nic złego. Inni, to niewola. Prawdziwa wolność to wyjście poza cykl. W tym kontekście N D E stają się czymś w rodzaju krótkiego wylogowania z gry, podglądu kulis, a czasem ostrzeżenia. Pamiętaj, że to jest tylko etap, nie zapomnij, kim jesteś. A może nie zapomnij, że zapomniałeś. Co naprawdę widzi dusza? Może więc prawdziwe pytanie nie brzmi, co widzi dusza w chwili śmierci, ale czy to, co widzi, już wcześniej w nas było? Jeśli po drugiej stronie trafiasz w częstotliwość, którą sam w sobie nosisz, to człowiek pełen lęku może zobaczyć piekło. Człowiek pełen fanatyzmu religijnego, Boga na swój obraz i podobieństwo, człowiek otwarty na miłość, przestrzeń miłości, człowiek świadomy manipulacji, być może same kulisy systemu.
A jeśli to nie druga strona jest obca, tylko my zapomnieliśmy, kim jesteśmy? Jeśli nie jesteśmy ciałem, które ma duszę, ale duszą, która ma ciało tylko na chwilę, a całe to doświadczenie od narodzin, przez śmierć, po system po drugiej stronie jest jednym wielkim polem gry świadomości, wtedy każde pytanie o to, co będzie po śmierci, staje się trochę odwróceniem uwagi. Bo kluczowe pytanie brzmi, co robisz teraz ze swoją świadomością, jakie częstotliwości, jakie emocje, jakie intencje w sobie wzmacniasz, do czego się stroisz. Jeśli N D E są choć częściowo prawdziwym wglądem w to, jak działa przejście, to nie chodzi o to, żeby zasłużyć na niebo ani uniknąć piekła. Chodzi o to, by pamiętać, że jesteś świadomością, przestać żyć w automatyzmie lęku i programu, przestać brać Matrix za całą rzeczywistość i przygotować się nie tyle na sąd po śmierci, co na spotkanie z samym sobą. Być może największy spisek nie polega na tym, że ktoś nas po śmierci oszuka. Być może największy spisek polega na tym, że przez całe życie wmawia się nam, że jesteśmy tylko ciałem, że świadomość to przypadkowy efekt neuronów, że śmierć to koniec, albo że tylko ślepa wiara w konkretną doktrynę może nas uratuje. A co jeśli nie potrzebujesz pośredników, nie potrzebujesz strachu, nie potrzebujesz programu religijnego ani materialistycznego? Co jeśli jedyną prawdziwą walutą tutaj i po drugiej stronie jest poziom twojej świadomości, twojej obecności, twojego zrozumienia? Na końcu tej audycji nie ma gotowej odpowiedzi. Są pytania, które być może wrócą do ciebie w najmniej oczekiwanym momencie, bo kiedyś, w tej jednej chwili, którą wszyscy mamy przed sobą, ciało przestanie działać, świat zewnętrzny się wyciszy, systemy, w które wierzyłeś, przestaną mieć znaczenie. I wtedy zostanie tylko to, czego nie da się zabrać. To, kim naprawdę jesteś, to, co naprawdę rozumiesz, to, do czego naprawdę jesteś dostrojony. A reszta, tunel, światło, ciemność, istoty, przewodnicy, systemy, druga strona może być tylko scenografią. Ważne, by w chwili, gdy kurtyna opadnie, pamiętać jedno. Nie jesteś widzem tego spektaklu, jesteś jego współtwórcą. I być może właśnie od tego, jak bardzo świadomie współtworzysz go teraz, zależy, co zobaczysz. W momencie, gdy milknie ciało, a otwiera się coś, co od zawsze było po tamtej stronie zasłony. Dziękuję za uwagę.